Siemano, jestem Xerus, dzisiaj wam pokażę kolejną stronkę C S G O akcja, może ktoś na nie był, po prostu tak nagrywam na szybko, zaraz wyjeżdżam i mnie nie będzie, dlatego mam dla was takie coś, jak dobijecie pięć łapek w górę, dzisiaj zobaczcie jeden odcinek, a jak dobijecie na tamtym odcinku dziesięć łapek w górę, to zobaczcie d-, drugi, automatycznie będę po prostu wrzucał je, tak? Także jeszcze macie dzisiaj do odcięcia dwa filmiki ze strony, to jest pierwszy, który wleci, właśnie tu musicie wbić pięć łapek w górę. Dobra, to jest ruletka, blackjack, e, to jakiś, rzecz, po prostu kościami się rzuca i jest jackpot. Tak jest tradycyjna ruletka, wiadomo, czerwony, zielony i czarny, tak? No i jeżeli chcecie otrzymać darmowe bodajże dwa euro, bo tutaj jest dwa tysiące punktów, bo tu już trochę osób wbiło ode mnie. Musicie w ten kod, ja wam oczywiście dam w opis, co musicie wpisać, tak? Na czacie piszecie ukośnik, ref i po prostu spacja i wpisujecie XERUSIAK. Dajecie wtedy enter i po prostu widzicie, ja nie mogę, bo to jest mój kod, już użyłem. Poza tym po prostu dajecie darmowe dwa euro, tak? I możecie wypłacić, ja wypłacałem już z tej strony. Także strona jest wypłacalna na sto procent, także pamiętajcie. Dobijamy, e, pięć łapek w górę pod tym filmikiem i ja wrzucam wam kolejny filmik. Także dobra, wbijajcie na tą stronkę, fajna jest, to było na tyle, siema.